Przy szóstej stacji święta Weronika miała chustą otrzeć twarz Jezusa. Ja nie spotkałem tam żadnej kobiety, tylko trzech starszych panów, Richarda, Ahmeda i Mussę, siedzących w bramie i robiących zakłady.
بنجسي بنج هون يا زلمة شوي يا مهلك ايش بنج هون.
أهلا وسهلا. This is called واحد وثلاثين in Arabic.
Gra nazywa się Wahat Talatin, czyli po arabsku trzydzieści jeden.
thirty-one. thirty-one points. Now we make it round.
Tyle punktów trzeba zdobyć.
بيمشي from here.
Rzuca się kostką i robi rundy pionkami, stąd dotąd.
thirty-one points. Now we make it round. بيمشي from here till end here. When they finish this, the stones here, they start to eat.
Kiedy pionek dotrze tutaj, gracz go zjada, to znaczy zabiera z planszy, ale arabskie określenie tego tłumaczy się jako zjadać.
They start to eat. So, and they finished the game. ياكل. But they call it in Arabic eat, يعني باكل. When you bring واحد وثلاثين first, واحد وثلاثين first, you will you win the game.
Gdy przeprowadzisz trzydzieści jeden pionków jako pierwszy, wygrywasz.
تربح ال game. Another game, شيش بيش and محبوسة.
Inne gry to Szeszpesz i Mahbusi.
محبوسة in Arabic, you touch two, they say you have to put it two four stones, one on each other.
Ta druga polega na tym, by ustawić pionki parami, jeden na drugim.
Two stones, one on each other.
Jeśli zostanie ci pionek bez pary, przegrywasz.
If you catch one, you lose. حبسته.
واحد اثنين ثلاثة أربعة، وهذا ثلاثة أربعة، وهذا السي.
أهلا وسهلا.
Gracie tu codziennie?
أنت بتلعب هنا كل يوم؟
Almost yes, between two prays. After the between two prays.
Przeważnie tak, pomiędzy dwoma modlitwami muzułmańskimi.
Pray until the prays, between two till the prays, between two prays, the second pray, and afternoon.
Zaczynamy po tej w południe i gramy do popołudniowej.
From one till three and from four till six.